Hej kochani, w tym odcinku pokazałam, jak wygląda mój typowy poranek, co robię zazwyczaj rano od razu po przebudzeniu, widzicie moją aktywność fizyczną. Pokazałam, co jem w ciągu dnia, moje nowe nabytki biżuteryjne. <laughs> Zdradziłam sekret na długie rzęsy i dałam rady dla początkujących youtuberów, także zapraszam do oglądania.
Hej kochani, jest godzina 7:42. Ja niedawno wstałam, miałam wstać o 7:00, lekcję zaczynam o 8:55. Dzisiaj mam też taki dzień, w którym wracam jakby na te właściwe tory. Byłam przez weekend w Krakowie i była całkiem taka odskocznia od rzeczywistości, a jednak chciałabym znowu wrócić do tego, że idę spać wcześniej, wstaję wcześniej, bo lubię taki tryb.
We all sit.
Pościeliłam swoje łóżko i lubiłam też słuchania z rana takich motywacyjnych pogadanek, takich jakby trochę może afirmacji. Już Wam pokazuję. Coś w tym stylu. Ostatnio próbowałam czegoś trochę innego, ale to też się wydaje takie spoko. Dobra, aktualnie jest godzina 8:21. Ja chcę coś zjeść i chciałabym iść pojeździć na rowerku sobie trochę chociaż i włączyć do tego jakiś filmik, albo już pewnie będę musiała się zalogować na lekcję, ale chciałabym sobie pojeździć na rowerku. Ja mam teraz lekcję z polskiego tutaj. Właśnie tak sobie leży mój laptop na rowerku, a ja sobie tutaj jadę. Nie wiem, gdzie sobie jadę, ale zamierzam przez całą lekcję sobie tak jeździć po prostu. Wiem, że rowerek to może nie jest najlepsze cardio, ale na przykład lepsze jest to, że będę sobie jeździła na tym rowerku, niż leżała na łóżku albo siedziała przy biurku i nic nie robiła, bo wiem, że tak by się skończyło, także ja sobie tu pojeżdżę, jak mi się zachce, to poskaczę na skakance. I popatrzcie na mój zarąbisty ficik. Super skiety do super trampek.
Butterfly, yeah, I like that. Sleep all day, just a cat nap. Buttercup and a Hershey. Camel like, always thirsty. Will I ever grow to the guy that I think of? I'ma get this slow as the sky that I dream of.
Gotta do, don't say. I'ma get it in when I
Kochani, jest godzina 11:11. Jak będę taka bardziej zawstydzona i będę mówiła ciszej, to znaczy, że mam lekcję z tyłu. Po prostu boję się, że mikrofon się włączy. Nie wiem czemu, ale zawsze tak mam. Jeszcze się nie przebrałam. Dałam sobie krem na twarz, ale nie będę się jakoś specjalnie malować. Wymaluję sobie na pewno rzęsy. I często pytacie, jak robię moje rzęsy, czego używam do malowania moich rzęs. Ja najpierw sobie przyczesuję rzęsy jakąś taką zwykłą szczoteczką i potem daję to takie serum z Eveline, dlatego że wtedy jak maluję rzęsy, to one po prostu są dłuższe. O, to jest ta odżywka. I najpierw sobie po prostu maluję tym rzęsy i wtedy używam tego tuszu. On mi się już kończy i trochę jest wyschnięty, ale to jest ten tusz z Bourjois Twist Up the Volume. Więc teraz nie zobaczycie tego takiego super efektu, bo tak jak mówię, ten tusz jest po prostu trochę już wytyrany, ale jak kupicie nowe, to gwarantuję wam, że będziecie miały takie aż pająki, te rzęsy będą takie, takie długie. I nie będę dawała korektora ani żadnego podkładu, dlatego że nie podoba mi się stan mojej cery. Mam tutaj takie jakieś różne wypryski, co raczej się u mnie nie zdarza, już tu mówiłam na filmikach. I nie chcę dawać jakby podkładu ani korektoru, jeżeli nie jest to potrzebne, czyli nie wychodzę na żadną imprezę czy coś. Na zewnątrz jest tak zimno i jest tak brzydko, po prostu tak ponuro. Naprawdę tragedia, ale wieczorem będę musiała wyjść, bo muszę jechać po książkę, którą sobie zamówiłam. Zamówiłam sobie taką książkę, którą widziałam już i na polskim YouTubie, ale nie tylko, bo widziałam ją też na zagranicznym YouTubie, po prostu po angielsku i ona chyba jest dość teraz znana. Ona się nazywa Subtelnie Mówię Fuck i zamówiłam sobie ją na pocztę, więc muszę podjechać na pocztę i po prostu odebrać. Wydawało mi się w ogóle, że ona nie przyszła i już miałam dzwonić, bo zamówiłam ją na Empiku, ale jednak przyszła, bo przyszedł mi SMS, że muszę odebrać tą paczkę. Oprócz tego chcę też zrobić jakąś małą niespodziankę mojemu chłopakowi, który ma dzisiaj 20 urodziny. Dałam mu już prezent, świętowaliśmy, ale chcę mu zrobić taką niespodziankę, bo ja bardzo lubię na przykład jak ktoś się stara, jak jest jakaś okazja. Wiecie, to chodzi o mały gest, to nie chodzi o jakieś wielkie wydawanie pieniędzy, o jakieś wielkie prezenty, o pamięć i o samą chęć jakby postarania się dla pewnej osoby. Mam tutaj moją herbatkę. Muszę zmyć sobie to coś brudne z moich powiek. Tak jak już mówiłam, nie będę używała korektora, a jak używam jakiegoś korektora, to jest to ten z Maybelline. Myślę, że go znacie. I użyję po prostu resztki tego bronzera The Lovely, bardzo go lubię w ogóle. Muszę się wybrać na jakieś zakupy takie makijażowe w najbliższym czasie. Jakieś, nie wiem, pokupować nowe rzeczy. I praktycznie już wszystko wykorzystałam. Ja też się tak nie maluję, więc jakby nie znam się na tym. Ten vlog chyba będzie trochę dłuższy, bo mówicie, że strasznie lubicie vlogi na moim kanale, więc stwierdziłam, że dzisiaj się nie będę cackać i zrobię jakiś taki dłuższy, dłuższy po prostu vlog. Więcej do Was pogadam, Będzie bardziej taki luźny, nie będę się tak starała, żeby był taki szybki, energiczny, taki wiecie, ułożony ten vlog, tak jak większość filmików się staram, żeby raczej nie gadać i nie zanudzać. Tak teraz jak mam większą widownię, tym zauważyłam, że więcej ludzi jakby lubi, jak ja rozmawiam, bo poznajecie mnie. A na przykład taka rada dla osób, które zaczynają z YouTube'em, to nie zaczynajcie od vlogów takich mega luźnych, takich, w którym ciągle tylko opowiadacie o swoich przeżyciach i tylko o sobie, i tylko gadacie i gadacie, dlatego że ludzie, którzy Was nie znają i pierwszy raz klikają na Wasz filmik, oni nie za bardzo chcą wiedzieć, co tam u Was, dlatego że oni Was jeszcze nie znają, więc nie obchodzą ich Wasze historie czy coś po prostu, tylko jak chcecie rzeczywiście zdobyć jakąś publiczność, to zaczynajcie, nie wiem, od trendów, zaczynajcie od takich filmików, które są na topie. Nie zrozumcie mnie źle, jeżeli nagrywacie vlogi i tak dalej, to spoko, to wiecie, to jest wasz kanał, wy decydujecie, tylko mówię po prostu taki sposób na to, jak ktoś zaczyna dopiero swoją przygodę z YouTube'em, to do większej ilości osób dotrzecie poprzez filmiki, które na przykład są klikane w danym momencie, chociaż ja też tak nie robię, bo jakby ja mam swój styl kanału i nie potrafiłabym robić takich różnych jakichś challenge'ów, takich bardziej śmiesznych filmików, po prostu to by do mnie nie pasowało, a być może wtedy bym miała większą okazję, żeby się wybić, ale po prostu to nie działa dla mnie. Jeżeli ktoś tak lubi podążać tak strasznie za trendami, nawet które im nie sprawiają przyjemności, to okej, no każdy jest inny. Na przykład trzymam się swojego stylu i robię po prostu to, co sprawia mi przyjemność. Także możecie też polecać jakieś spoko konturówki i takie szminki, pomadki w takich bardziej nude odcieniach, bo lubię ostatnio sobie malować usta, a nie mam czym, także możecie mi pisać. Mam tutaj jakąś taką szminkę, była kiedyś modna, to jest taka AK jakby Kylie Jenner szminka. Okej, kochani, jak już tak sobie siedzę i do Was rozmawiam, to pomyślałam, że pokażę Wam biżuterię, którą dostałam od firmy, która się nazywa, tutaj macie na woreczku napisane Jessemade i możecie sobie znaleźć ich na Instagramie. Biżuterię dostajecie w takich słodkich woreczkach i takim pudełeczku. Ogólnie moim zdaniem to jest super pomysł na prezent dla kogoś, czy to jest przyjaciółka, dziewczyna, nawet chłopak, bo widziałam tam też męskie. I to jest biżuteria personalizowana, czyli jakby grawerujecie sobie na przykład swoje imię, swoje inicjały, cokolwiek chcecie, albo właśnie osoby, której chcecie podarować ten prezent. Ogólnie bardzo dużo tam macie. Ja mam kilka naszyjników, które chcę Wam po prostu pokazać. Może Was akurat zainteresuje. Tutaj jest taka karteczka też, że możecie ich oznaczyć. Tutaj macie ten hashtag Jessemade Jewelry i wtedy oni na przykład Was dadzą na swoją stronę. Także czytajcie sobie jak chcecie. Link do tej strony zostawiam w opisie i już Wam pokazuję, jaką biżuterię ja dostałam. Ogólnie przeważa tutaj srebro, bo ja jestem raczej zwolenniczką srebra, chociaż ostatnio też bardzo polubiłam się z złotem, także nie jestem w stanie się określić, czy wolę bardziej srebro czy złoto. Uważam, że złoto jest piękne, ale nie na co dzień dla mnie. Ja na co dzień nie lubię nosić złota, a srebro jest dla mnie tak po prostu subtelne i łatwiej go z czymś wystylizować, tak na co dzień do takiej codziennej stylizacji. Także Podkreślam, dlatego tu będą inicjały imiona cały czas, bo to jest po prostu biżuteria tylko personalizowana. Mamy tutaj taki pierwszy naszyjnik srebrny. Mega trudno tak uchwycić w kamerze ten naszyjnik. Tutaj pisze, jak widzicie, Natalie. Możecie pytać, dlaczego Natalie, a nie Natalia, przecież jest z Polski. Tak, ale nie wiem, jakoś mi się bardziej podobało Natalie. Też niektóre osoby do mnie kiedyś mówiły Natalie. I jakoś ja zawsze, jak byłam dzieckiem, chciałam mieć swoje imię w wersji angielskiej. I po prostu podoba mi się, jak to wygląda, a imię znaczy to samo, Natalia, Natalie. Uważam, że super na co dzień właśnie do jakiejś bluzki, także to sobie wybrałam taki pierwszy naszyjnik. Ogólnie tych wariantów macie tam mnóstwo. Kolejny naszyjnik, który mi się mega podoba, to jest taki naszyjnik jakby podwójny. To jest jeden naszyjnik, ale jakby macie dwa łańcuszki. Tutaj jak widzicie na dole trochę krótszy łańcuszek z serduszkiem i inicjał mojego imienia, czyli N. Mega, mega ładny łańcuszek, naprawdę strasznie mi się podoba. Jest trochę dłuższy od tamtego i też super można go wystylizować do wszystkiego, także polecam. Wydaje mi się, że to srebro jest też takiej dobrej jakości, ale jak chcecie sobie poczytać więcej o tej marce, to wejdźcie po prostu na tą stronę. To jest zagraniczna marka, tak by the way. Kolejny naszyjnik jest taki bardziej większy, grubszy, cięższy, bo on ma, jak widzicie, tutaj taką jakby bransoletę i to jest bardziej taki choker. Popatrzcie, jakie to jest krótkie, czyli mi się wydaje, że to tak po prostu o wam przystaje do twarzy i mi się to mega podoba. Tutaj macie takie dwa serduszka, jak widzicie, na których macie na obydwu serduszkach wygrawerowane Natalii, ale to jest taki też łańcuszek, gdzie na przykład na jednym serduszku możecie napisać imię, załóżmy, swojego chłopaka, a na drugiej dziewczyny. Coś takiego. Kolejny łańcuszek jest nie dla mnie, bo stwierdziłam, że nie będę taka samolubna i tylko sobie będę brała jakieś łańcuszki, także wzięłam mojej siostry, zaskoczę ją. Mi się strasznie podoba ogólnie, macie tutaj takie literki i tutaj pisze Emily. Też jej wzięłam jakby jej imię po angielsku, bo mi się po prostu też podoba strasznie Emily. Myślę, że też jej się spodoba. Następnie mamy też bransoletkę, bo tutaj nie macie tylko łańcuszków, ale też bransoletki i pierścionki. O, mega mi się podoba w ogóle kolor tego złota. Tutaj też mam wygrawerowane Natalii. Taki też subtelny, delikatny, dziewczęcy, można założyć do wielu rzeczy. I ostatnia rzecz, którą mam Wam do pokazania, to jest chyba moja ulubiona rzecz z tych wszystkich, to jest pierścionek, ale tak strasznie mi się podoba. Ogólnie ja teraz tak strasznie lubię pierścionki. Przepraszam za moje grube, okropne palce, ale tak wygląda. Założę sobie może ten naszyjnik. Myślicie, że mi pasuje? Zrobiłam sobie, słuchajcie, moje popisowe danie, czyli tortille w środku z jajkiem, pomidorkiem, rukolą, oliwką, kukurydzą. Przepis na taką tortillę dawałam Wam w filmiku moim ostatnim vlogu chyba. Także tutaj Wam dam kartę, możecie sobie iść. I pierwszy raz testuję tortillę o smaku pomidorów chyba. Większej różnicy w smaku tortilli nie ma, ale mi na przykład sam wygląd mnie przyciąga tej tortilli, jest coś takiego innego. Zamierzam sobie spróbować tofu, bo nigdy nie jadłam. Jak byłam w Krakowie, to spróbowałam pierwszy raz wege burgera. Nigdy w życiu bym się tego nie tknęła, bo uważałam, że jestem osobą, która kocha mięso. Co się okazało, że chyba tak do końca nie jest, jednak tylko po prostu żyłam w takim zakłamaniu, bo tak się wychowałam, jedząc mięso. Jest godzina, kochani, 14:54.
Ja muszę za niedługo lecieć na pocztę, bo się zamknie i stwierdziłam, że pojadę jeszcze po balona. Stwierdziłam, że zrobię jakąś mini niespodziankę. A teraz będę robiła notatki na angielski, bo jutro mam jakiś sprawdzian, a nawet nie wiem, z czego to jest, więc po prostu sobie zrobię notatki i jeszcze pasuje mi zrobić jakieś notatki na włoski. Chciałam napisać esej po angielsku, ale nie wiem, czy zdążę. Zaraz mi się rozładuje bateria, więc podłączę baterię, żeby trochę się podładowała i wrócę do Was później pewnie. Dobra, kochani, jedziemy. Jadę teraz po książkę i no, to co wam mówiłam. Wróciłam do domu, szybki haul. Kupiłam balona z helem. Tak on wygląda, jest taki niebieski. Tutaj przywiązałam go na razie do misia, ale docelowo nie wiem, gdzie będzie. Kupiłam tak, czapeczki. Ten balon jest złoto-niebieski, także tutaj mamy czapeczkę złotą i tutaj widzę, że też jest niebieska, także spoko. Te czapeczki położę na biurku. Kupiłam tutaj jakieś Doritos, barbecue. Kupiłam cyferki z napisem 20 zł i wreszcie paczuszka z książką. Otwieramy paczuszkę. Chwilę mi szła szczerze. Dobra, i ona się nazywa Subtelnie mówię fuck. W sumie jest cienka, myślałam, że będzie grubsza. Mniej więcej 190 stron, także malutko. Więc fajnie, bo ja nie lubię takich obszernych, dużych książek, po prostu nie czytam książek, dlatego. Idziemy tam. Dzisiaj moje miejsce pracy to jest łóżko. Nie wiem, tak sobie postanowiłam, wiem, że to nie jest zdrowe na kręgosłup, plecy i tak dalej, ale postanowiłam sobie, że dzisiaj siedzę w łóżku, po prostu nie mam ochoty siedzieć przy biurku, także... Mój kolejny posiłek, 16:48 i tata sobie zamawia taką dietę, wiecie, takie dełka, catering, <laughs> dobra, tata sobie zamawia catering i wszystko ma z mięsem. Miał taką zupę krem z dyni, z mozzarellą i tak dalej. I sobie właśnie zajadam. Dlatego ukroiłam sobie taki chlebuś pyszny strasznie. I ogólnie, widzicie jak ja jem, to jest trzeci posiłek. Wstałam o 7, a jest 17, czyli w ciągu tych 10 godzin zjadłam już 3 posiłki. I ja zauważyłam, że tak w ciągu dnia jem właśnie tak 5 posiłków, coś takiego. Będę robiła jeszcze na kolację makaron. No i pewnie tam jakieś Doritos przekąszę, ale robiłam sobie dzisiaj takie mini cardio. Tutaj są moje, notatki na angielski.
Zapomniałam, kochani, dograć zakończenia, ale jeżeli oglądacie do tego momentu, to w komentarzu zostawcie emotkę, która się Wam teraz wyświetli na ekranie. Subskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało. Zapraszam Was na mojego Instagrama, jak i TikToka i widzimy się w kolejnym filmiku. Bye!